Dzień dobry, namaste, nazywam się Viren. Już zaczynaliśmy tą serię, jak zrobimy parantę. Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić taki basic, czyli basic, prostą paratę, która jest jakby bazą dla wszystkich parantek, które będziemy zrobili. Zaczynamy. Do tego będziemy potrzebowali mąkę pszenną, może być inna też, jakieś 500 gram. Zdejmujemy biżuterię. Ręce są umyte. Zrobimy taki dołeczek i tym damy sól, damy odrobinę olej, naprawdę odrobinę. To jest jakby jedna łyżeczka do herbaty. To mieszamy. Co ono spowoduje, że paranty, które są takie soczyste i lekko chrupiące. Bo jak zrobimy ciastko dla chapati, roti, to tam tego oleju nie dajemy. I też bardzo zauważa, żeby nie dać dużo, dużo tego oleju, bo wtedy będą bardzo, bardzo, bardzo kruche i będą łamane. I takie właśnie nie chcemy. Nalejemy wodę. Z reguły jest tak, że do 100 gram mąki dodajemy około 50 mililitrów wody. Teraz będziemy ładnie wrabiali całą tą mąkę. Już jest nasz ciasto prawie gotowe. I zobaczcie, nie jest za twardy, nie jest za miękki, to jest taki pół miękki. I teraz bierzemy trochę oleju i tak przez parę sekund tak ugniatamy w tym oleju i zostawiamy go krytym na lekko mokrą ściereczką na 15-20 minut. Już ciastko jest gotowe, więc patelnia nasza się grzeje. Bierzemy taki kawałek, bierzemy narzędzia zbrodni w większości kobiet w Indiach, mąkę sypką, dodajemy trochę tu.
Teraz my musimy go wałkować tak do połowy, bo chapati to są kształt taki okrągły, a parantha będziemy zrobili kwadratowy. Więc bierzemy tak, to tak już mamy. Bierzemy trochę olej, damy tak w środku i zrobimy tak, hop, tak i jeszcze raz tak zamykamy i tak zamykamy i mamy taki kwadratowy. Wałkujemy. Ok, jeszcze dodatkowo paranty to są smażone, nie? Nie tak jak chapati, że bez oleju. Ale z kolei z nadziewanych, które są, no to wtedy tam macie opcję, czy chcecie, czy nie chcecie. To już jest gotowe. Patelnia nam się grzeje i damy na patelni. Widzicie, już są takie lekkie bąbelki, to znaczy tam druga strona już jest prawie gotowa. O, widzicie? Teraz bierzemy tak olej, czy masło, czy ghee. Tak posmarujemy. W międzyczasie druga strona też będzie prawie gotowa. Tylko uważajcie, jest tak, w ten sposób to ja mogę zrobić. Wy możecie używać coś takiego. O, widzicie? Jak fajnie. I zdamy z drugiej strony. I tego typu parantę można praktycznie zjeść z wszystkimi potrawami. Te nienadziewane, które są. Jeśli nie chcecie zjeść te chapati czy naan, to też jest bardzo fajna forma, żeby zjeść różne potraw indyjskich. Już parantha jest gotowa. Dajemy tak na pół. I proszę. Zobaczcie, jaki jest chrupiący i zarazem miękki. Dziękuję, smacznego. Jeśli Wam się podoba przepisy, subskrybujcie na kanał.